Na dzisiejszym filmie chciałbym pokazać taki nowy sterownik silnika prądu stałego. Tutaj mamy taki silnik prądu stałego szczotkowy o napięciu znamionowym dwadzieścia cztery wolty, mocy znamionowej dwieście pięćdziesiąt watów. Ten regulator, który tutaj pokazuję, to jest taki nowy regulator, który z-, zaprojektowałem i zbudowałem w ciągu ostatnich dwóch dni. I jest to regulator całkowicie analogowy, w odróżnieniu od tego regulatora sterownika, który pokazałem na poprzednim filmie. Regulacja obrotów tego silnika odbywa się poprzez zmianę jego napięcia zasilania, co z kolei jest realizowane poprzez modulację szerokości impulsu. Także mamy tutaj sterowanie tym silnikiem niskostratne i cały układ ma wysoką sprawność. Sam układ tego sterownika ma dosyć prostą konstrukcję i składa się z kilku zasadniczych, zasadniczych bloków. Tutaj najważniejszym elementem jest modulator szerokości impulsu, który zbudowałem w, w, w oparciu o popularny, nieśmiertelny timer pięć pięć pięć. Ten układ pięć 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 pracuje w, w układzie wyzwalanego generatora monostabilnego. Wyzwalaniem tego, tego, tego układu steruje generator zewnętrzny, który zbudowałem na układzie czterdzieści czterdzieści siedem. Ten, ten generatorek na czterdzieści czterdzieści siedem generuje częstotliwość tego przebiegu P W M. Ta częstotliwość tutaj w tym układzie wynosi trzy przecinek osiem kiloherca i ten, ten przebieg jest, ma modulowaną szerokość impulsu. Wyjście już impulsów sygnału P W M z tego, z tego timera pięć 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 jest podawane za pomocą takiego układu klucza elektronicznego, o którym powiem za chwilę. Jest podawane na driver tranzystora MOSFET, który pracuje tutaj jako, jako tranzystor kluczujący. Także ten, ten driver tutaj zapewnia, zapewnia oczywiście bardzo korzystne warunki wysterowania tego MOSFETA, szybkie, szybkie przeładowanie pojemności bramki. Także mamy bardzo niskie straty dynamiczne mocy w tym całym układzie. No i oprócz tego, że, że steruje jeszcze tym tranzystorem MOSFET, to zawiera w sobie układ pomiaru, pomiaru prądu i zabezpieczenie przeciążeniowe i zwarciowe oraz układ zabezpieczenia podnapięciowego. Także tutaj mamy ten driver, tutaj mamy tranzystor MOSFET, który pracuje jako klucz. Tutaj mamy diodę rozładowującą, znaczy diodę, diodę przeciwprzepięciową, która jest podłączona równolegle do uzwojeń tego silnika. Natomiast tutaj te, te rezystorki to, jest, to są, to są boczniki do pomiaru prądu. W tym układzie maksymalny prąd silnika jest ustawiony na dziewięć przecinek dwa ampera. No ale oczywiście i generalnie ten sterownik może wysterować silnik do, do prądu dziewięć przecinek dwa ampera, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po wymianie tego bocznika i odpowiedniego tranzystora sterować silniki do, do prądu znacznie wyższego rzędu, tam powiedzmy kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu amper. No powyżej tam powiedzmy tych dwudziestu, trzydziestu amper, no to już taki pomiar prądu bocznikowy jest trochę bez sensu, to już lepiej stosować e, przekładniki napięciowe typu, typu L E M do wyższych prądów. E, także, także tak działa zasadniczo ten układ. E, natomiast ja tutaj jeszcze dodałem taką funkcję. Oczywiście zmiana szerokości impulsu w, w, przy tym sterowaniu P W M jest praktycznie od zera do, do stu procent. Także, także tutaj mamy potencjometr regulacji i możemy sobie zmieniać obroty od, od zera do, do maksymalnych, do maksymalnych obrotów. To są jego, to są jego maksymalne, maksymalne obroty. Tutaj jeszcze w tym sterowniku dodałem funkcję hamowania elektrodynamicznego. Cały układ tak mi się udało właśnie zaprojektować, żeby, żeby cały ten człon generowania sygnału P W M wykorzystać również do hamowania elektrodynamicznego. I oczywiście tutaj mamy przełącznik taki, w, te, w tej pozycji mamy hamowanie, w tej pozycji mamy, że tak powiem, jazdę. I przy hamowaniu tym potencjometrem, tym samym, którym przy położeniu przełącznika w pozycji jazdy regulujemy obroty, to jeżeli przełączymy ten przełącznik w pozycję hamowanie, to tym samym przełącznikiem regulujemy siłę hamowania elektrodynamicznego. Hamowanie elektrodynamiczne jest realizowane poprzez zwieranie uzwojeń tego silnika. No i, i ten prąd, który jest generowany przez, przez, przez ten silnik, to ta moc jest wytracana na, na uzwojeniach silnika i na tym tranzystorze kluczującym. I siła hamowania jest zależna też od, od wysterowania, wysterowania tego tranzystora hamującego z tego całego układu P W M. Także teraz sobie załączymy, rozkręcimy sobie obroty i teraz, i teraz go sobie O, no przy normalnych, jeżeli normalnie go yy, wyłączymy, no to jak widać czas wybiegu jest dosyć długi, prawda? Natomiast jeżeli sobie go zahamujemy elektrodynamicznie, o, to ten czas jest znacznie, znacznie krótszy. On, on się zatrzymuje, ten silnik się zatrzymuje no, dosyć, dosyć szybko. Także, także tak działa, tak działa tutaj ten układ hamowania elektrodynamicznego tego, tego silnika. No i w zasadzie, i w zasadzie tyle. No, tak wygląda, tak wygląda cały, cały układ. Nie wiem, czy tutaj coś widać, bo ta kamerka jest, ta kamerka jest dosyć kiepska. Także cały, oczywiście cały układ jest zasilany tutaj ze stabilizatora y, takiego piętnastowoltowego. Znaczy mówię tutaj o tej części sterującej, bo część mocy jest oczywiście zasilana z, z, z zewnątrz napięciem tam powiedzmy dwadzieścia cztery wolty. Yy, także, także to tutaj napięcie, napięcie zasilania tego silnika, yy, które możemy zastosować, no to jest tam do powiedzmy do tych trzydziestu sześciu woltów. No więcej nie, no bo tutaj ten stabilizator yy, ma napięcie maksymalne wejściowe tam trzydzieści chyba osiem woltów czy, czy, czy czterdzieści woltów. Także, także to jest, to jest taki uniwersalny sterownik. Dowolny, z tego sterownika możemy sterować dowolny silnik szczotkowy prądu stałego o napięciu znamionowym tam od, od powiedzmy tych dwudziestu czterech do, do trzydziestu sześciu woltów. No i prądzie, tak jak tutaj wcześniej powiedziałem, prąd jest ustawiony maksymalny na dziewięć przecinek dwa ampera. No ale, ale tak jak mówię, przez zmianę tego bocznika możemy sobie ten prąd yy, zwiększać. Także cały układ jest prosty. Trzy, trzy scalaczki, tutaj generator yy, taktujący, modulator szerokości impulsu. Yy, tutaj mamy driver, driver MOSFETA, tranzystor MOSFET. Drugi tranzystor to jest akurat tranzystor Darlingtona do hamowania elektrodynamicznego, parę dodatkowych tranzystorów. Yy, no i no, to, to jest, to, to jest cały, o, to zwarcie mi się robi. Yy, I to jest, to jest cały układ. No i tyle.